Dzień dobry, witam serdecznie w białostockim bingo. Dzisiaj będziemy szukać tych 25 rzeczy charakterystycznych dla Białegostoku. W bingo oczywiście chodzi o to, że musimy zgadnąć 5 pól pionowo, poziomo albo na ukos i wtedy wygrywamy. Dodatkowo musimy znaleźć miejsce, w którym się pojawiliśmy z dokładnością do 100 metrów. I wprowadzimy sobie jeszcze taką nową zasadę, że muszę zaznaczyć pierwszą rzecz, którą zauważę. W takim razie zaczynamy, no i od razu pierwsza rzecz, którą zauważyłem, Biedronka. Nie będzie to trudne. Rezydencja, manufaktura. Tak myślałem, że manikir. Byłem w Białymstoku pierwszy raz w życiu jakiś miesiąc czy 2 miesiące temu i myślę, że mogę trochę ulic kojarzyć i chyba wiem, gdzie to jest. Wydaje mi się, że wiem. To nie jest znowu takie bardzo duże miasto. Ile tu mieszka? Z 250 tysięcy osób? Niecałe 300? Chwila. Mój hotel, czy takie mieszkanko, które wynajmowaliśmy, to była taka Jurowiecka. Na Jurowieckiej my szliśmy tutaj i to jest ta Piłsudskiego. Dobra, i tu jest Biedronka, to pewnie będzie to. I tutaj zaczynaliśmy tuż przy tej Biedronce. W takim razie będziemy w tym miejscu gdzieś tak. Dobra, 19 metrów, odznaczamy Biedronkę. Kolejne miejsce i tutaj już jesteśmy gdzieś dalej. No, widzimy, że Białystok, że wschód Polski po takich domkach drewnianych. I czytam Lublin Bobrowniki. Szkoda, że nie ma w tych Bobrownikach zaznaczonych, że to jest granica z Białorusią, bo to byśmy od razu odznaczyli. Metal Max, ulica Jagiellońska. Tam Wysokie Mazowieckie, też Bobrowniki, ale nie ma zaznaczonego, że znak na Białoruś. Co będzie? Autobus. Okej, dobra, też szybko poszło. Myślę, że kilka tych pierwszych pól dosyć szybko pójdzie. Znaleźliśmy białostocki autobus. No i teraz szukamy, gdzie jesteśmy. Tutaj na tych plakietkach w Białymstoku jest zawsze namalowana nazwa dzielnicy. Gdzie tu jest? O, Adama Mickiewicza, Mickiewicza. Dobra, no to podwójnie Mickiewicza, też osiedle się nazywa Mickiewicza pewnie. Tak, to jest Mickiewicza, Mickiewicza. I tutaj skręcamy w ulicę jaką? Pod Krzywą. Pod Krzywą czym? Czym krzywym? Pod Krzywą. Zwierzyniecka pod Krzywą, to pewnie jesteśmy na Zwierzynieckiej. Metale kolorowe. Autoserwis, czy to będzie to? Rolety. Tutaj ten domek, chyba 25 wydaje mi się ma numer. 25, a może 35? Nie, chyba 35 w takim razie. 35, dobra, jest 35. I jesteśmy tutaj w takim razie. I pięknie 30 metrów od celu odznaczamy autobus. Jak sobie wtedy podczas swojej wizyty w Białymstoku pochodziłem dosyć sporo po tym mieście, to samo mi się w ogóle spodobało, ale tak bardzo zwróciłem uwagę na to, jakie ładne lasy są dookoła Białegostoku, zwłaszcza gdzieś tutaj na tej wschodniej części, jak się z tego wyjeżdża, to przepięknie tutaj jest. Taką drogą, jak potem jechaliśmy chyba do Supraśla czy Supraśli? Ta droga, ale kilka tych innych dróg też tutaj jakoś tak wyjątkowo piękne mi się wydawały. I bardzo fajnie tutaj są poprowadzone ścieżki rowerowe też, więc myślę, że dla rowerzystów to jest absolutnie idealne miejsce. Lublin, Bobrowniki i mamy znak na Białoruś. Dobra, szybko dzisiaj idzie coś, nie wiem, zazwyczaj jest tak, że szybko zaczynamy, a potem trochę spowalniamy, no ale mamy już znak na Białoruś. I tutaj będziemy wyjeżdżać 1965, czyli to jest wspólny przebieg tych dwóch dróg. Okej, gdzie to może być? Tu jest 19 i 19 dalej idzie tu. 65 to jakoś w tym miejscu. Pewnie to jest ta ulica. Obok mamy jakieś sklepy. Podlaskie Centrum Rolno-Towarowe SA. Dalej jest BP. Podlaskie Centrum, tak, to jest to, dobra. Ej, no szybko idzie. 10-minutowe bingo z tego wyjdzie. Dobra, no i byliśmy gdzieś tutaj. Takie rozwidlenie, jakby nie rozwidlenie, tylko zwężenie. Tutaj gdzieś. Nawet 2 metry się udało, świetnie. I dalej tutaj już nie będzie tak łatwo, ale właśnie to są, już czuję, że te lasy, o których mówiłem, więc strzelałbym, że jesteśmy gdzieś tutaj, na obrzeżach. Zabrania się pod karą grzywny zanieczyszczania terenów leśnych. Tutaj będzie nazwa Krupniki. Czy to w ogóle będzie Białystok jeszcze, czy gdzieś już przed Białymstokiem? Szczerze wątpię. Mamy ulica Hrabowa i rzeczywiście Krupniki. Dobra, Krupniki są tutaj, to chyba nie jest oficjalnie Białystok, ale wydaje mi się, że no jest częścią tej aglomeracji. Ulica Chabrowa. Chabry. Czy chabry to nie są kwiaty, ale czy nie pisze się przez samo H? Chabry. Nie no, raczej tutaj nie zrobili błędu, ale jakoś tak intuicja by mi podpowiadała, że przez samo H się pisze. Diamentowa. Chabrowa, Diamentowa, a ta większa ulica to jest Szmaragdowa. Dobra, widzę, Szmaragdowa jest tutaj. Makowa, Chabrowa, ok. A chwila, tam się chyba w czasie w ogóle cofnęliśmy, bo ja tu trochę odjechałem i nagle się nowsza droga zrobiła, tak mi się wydaje. O tak, no teraz jest nowsza droga. Na chwilę za Diamentową byliśmy na południu gdzieś tu. No myślę, że w tej okolicy. Tutaj jakieś starsze zdjęcie, ale czy jest sens tutaj jechać? Chociaż nie, chyba największy sens byłby wjechać do tej Diamentowej, ale jak jesteśmy już w tych nowszych zdjęciach, to może z tego skorzystam i tak pojedziemy. No i co by to mogło być? Park niby, no raczej to jest las, a nie park, nie zaliczałbym tego. Rzeczka, cerkiew, plakat wyborczy, paczkomat może będzie. O, wjeżdżamy do Klepacz. Klepaczów, Klepacz. Klepacze są tutaj. O, ale zaraz będą Starosielce w takim razie. Dobra, chwila, to może tam dojedziemy. Nie wiem, co jeszcze by mogło być. Porzuconej hulajnogi nie będzie, ale chwila, drewniany dom. Dobra, nie patrzyłem zupełnie na drewniane domy, chociaż wydaje mi się, że to jest takie nowsze osiedle, więc raczej tego może nie być. Widzimiś, gołąb, gołębia też nie będzie na takich obrzeżach.
Może patodeweloperka, jakieś takie domy szeregowe, które wyglądają jak kopiuj wklej, ale też myślę, że nie. No dobra, wjeżdżamy tutaj na wschód i chyba będziemy się przybliżać do miasta. To wygląda, jakbyśmy się oddalali, no ale z tego, co nam mówi kompas i mapa, się przybliżamy. Też się w ogóle nie spodziewałem, bo myślałem, że Białystok jest na takim totalnie płaskim terenie, a jak tamtędy przejeżdżałem, to się okazało, że wcale tak nie jest. Okej, i czy tutaj już mamy białostockie tabliczki? Mamy. I czy to będą Starosielce? Są Starosielce. Dobra, ulica Rumuńska, odznaczamy Starosielce, 9 metrów. No i kolejne miejsce, mamy tutaj jakąś szkołę, ulica Pułaskiego, Lewiatan, nie mamy Lewiatana, ale... O, byłem tutaj. Byłem tutaj, przejeżdżałem tędy na 100%. Chwila, ale bo ja pamiętam, że ja tak bardzo głupio objechałem całe to miasto, że tak bardzo nieekonomicznie pojechałem, że tak powiem. No i wydaje mi się, że to gdzieś tutaj albo tutaj, ale nie pamiętam, bo dosłownie cały ten Białystok okrążyłem, nie wiadomo po co. Dobra, o, ale czy to nie będzie cerkiew? To wygląda jak cerkiew, ale może być to katolicki kościół, nie wiem. Znaczy nie ma krzyża z tą taką belką, czy jak to się nazywa, nie pamiętam. Ale to wygląda jak cerkiew. Czy zawsze na cerkwi musi być ten krzyż z tą dodatkową jakby belką? No nie, to jest chyba katolicki kościół w takim razie, ale tak wygląda jak cerkiew trochę. Tam w oddali coś widać? Czy to będzie cerkiew? Może gdzieś tutaj w okolicy byśmy znaleźli tę cerkiew, ona jest gdzieś tutaj, ale nie pamiętam, jak ona się nazywa, Świętego Ducha czy coś takiego, taka pomarańczowa, z takiej pomarańczowej cegły. I nie wiem, czy w całej Polsce w ogóle jest świątynia, która mi się tak bardzo podoba jak ta cerkiew, ona jest przepiękna. Może na nią trafimy jeszcze. O dobra, no i tutaj już mamy ewidentnie cerkiew. Jakoś ten dach taki z blachy wygląda, jakby to było taki retrofuturyzm się na to mówi, że tak jak ludzie myśleli 50 czy 100 lat temu, że będzie <laughs> wyglądać przyszłość. To trochę wygląda jak taki statek kosmiczny, ale ładna, ładna cerkiew. Dobra, no odznaczamy cerkiew i szukamy teraz tej ulicy. Mamy tutaj ulica Stefana Żeromskiego i skrzyżowanie z czym? Z Kazimierza Pułaskiego, no było. Nowe Miasto, coś nowe. Dziesięciny, Białostoczek, Sienkiewicza, Nowe Miasto. Okej, czyli to było totalnie po przeciwnym miejscu niż myślałem. No nie wiem, dlaczego myślałem, że to tam było. O, Pułaskiego jest tutaj. O, i tutaj ta szkoła podstawowa. Dobra, to chyba było to. Tak, to jest ta podstawówka, tu jest odjazd do Lewiatana. I pięknie, odznaczamy cerkiew. No i kolejne miejsce to jesteśmy w tym Pałacu Branickich, czy coś takiego. Ale to wygląda mało imponująco w porównaniu do tego, jak tam byłem. No bo te zdjęcia pewnie jakoś na początku, albo nie, to jesień już jest taka, patrząc na drzewa. A ja byłem jednak tutaj w środku maja chyba, w maju tam byłem, no na majówkę pojechaliśmy. Dobra, Pałac Branickich i gdzie to jest dokładnie? Tutaj?
Chwilę, to jest skrzyżowanie, czyli tutaj będziemy. W ogóle to jest taka zagwozdka, którą miałem. Dlaczego tak dużo elementów, nie tylko tabliczek z nazwami ulic, ale generalnie dużo elementów jakichś różnych, nie wiem, barierek, schodów i tak dalej w Białymstoku ma konkretnie ten taki zielono-niebieski, turkusowy, nie wiem jak nazwać, taki, wiecie, znacie ten kolor. I właśnie tutaj, no nie wiem, czy tam dojdę, bo raczej nie można tutaj zejść, ale pamiętam, że w tym parku kilka takich jakichś elementów ogrodzenia i tak dalej zwróciło moją uwagę i potem wszędzie to zacząłem zauważać. I naprawdę dużo rzeczy w Białymstoku ma konkretnie ten kolor. Nie wiem, czy to ma jakąś historię, czy tak po prostu sobie wymyślili. Czy to jest w ogóle przypadek, a ja tutaj się doszukuję jakiejś zależności. No i nie dałem niestety tego Pałacu Branickich do bingo, więc nie wiem, co tu możemy znaleźć. No ale jesteśmy blisko centrum bardzo. Chwila, tam jest przecież sklep z pamiątkami, w którym byłem. I ten sklep z pamiątkami nazywał się chyba właśnie Śledzik. O, widzicie? Czy to jest ten kolor? No nie, dobra, to nie jest ten kolor. To taki jaśniejszy by musiał być, bardziej niebieski. Chwila, to jest tak. I ten sklep był za tym... O chwila, będzie też pomnik przecież, ten pies Kawelin. Jeszcze zanim zobaczymy Śledzika, to będzie pies Kawelin. Czy ja coś przegapiłem tutaj? No raczej nie, może tam były gołębie, ale ich nie widziałem. Tu jest ten taki przepiękny kościół. I gdzie jest pies Kawelin? Przecież on tu był. Dlaczego go nie ma? To jest jakieś stare zdjęcie, jeśli jeszcze go nie było? Nie no, przysięgam, że w tym miejscu stał. Pamiętam, że w tym miejscu stał, bo tutaj w ogóle widz do mnie podbił pierwszy raz w życiu. Jakiś widz mnie rozpoznał na ulicy. Nie no, nie ma tego psa, nie mam pojęcia. Nie wiem. No dobra, to może tam będzie ten sklep Śledzik, ale też zacząłem w to wątpić w tej chwili. Jest Śledzik. Dobra. Tak, tutaj się poobkupowałem w pamiątki. Odznaczamy w takim razie Śledzika. Znaczy musimy jeszcze zgadnąć, ale to chyba jest formalność. Tak, dokładnie. Szczerze mówiąc, nie sądziłem, że znajdziemy Śledzika, no ale na szczęście się udało. Jana Krzysztofa Kluka, Wygoda. Wygoda to jest w ogóle częsta nazwa dzielnicy, mam wrażenie. Wygoda, Wysoki Stoczek, Zawady, Dziesięciny. Nie widzę. O, tu jest Wygoda, okej. Dobra, to zaraz będziemy szukać. Jakieś graffiti Jagiellonii by się przydało. Wydaje mi się w ogóle, jak patrzyłem w tym Białymstoku, że tych graffiti jest wyjątkowo dużo, ale też wszystkie były takie nowe. I może to jest dlatego, że ta Jagiellonia wygrała jakąś tam ekstraklasę, czy Mistrzostwa Polski, czy coś takiego i wtedy tak pomalowali milion tych graffiti. Wyspiańskiego i Malczewskiego, to jest taki malarz? Chyba tak. I Chełmońskiego. Chyba też jest malarz. Chełmońskiego, Wyspiańskiego i byliśmy gdzieś przy tym rondzie. No i co tutaj będzie? Paczkomat. Może będzie paczkomat. Te widzimisię... O, tak, akurat się znalazł paczkomat. Te widzimisię nie wiem, gdzie one w sumie będą. Raczej w centrum pewnie. Gdzieś tutaj na tym rondzie.
Pięknie odznaczamy paczkomat. Widziałem chyba dwa widzimisię, jak chodziłem po Białymstoku. Ale bardzo mi się podoba, że w różnych miastach są teraz takie najróżniejsze serie pomników. To wygląda jak z lat 90. troszeczkę, ale chwila, mamy drewniany dom? Mamy drewniany dom, <laughs> dobra. Wyjątkowo szybko idzie, nie wiem, czy takie łatwe bingo zrobiłem, czy po prostu Białystok jest mały i szybko to idzie. Tak, nawet dwa drewniane domy. No ale szukamy jeszcze, czy tutaj jest coś ciekawego. Paletki do badmintona chyba, czy rakiety, jakieś zabawki. Kasety chyba stare, nie to jakieś książeczki dla dzieci. No i tutaj obok mamy ulica Meksykańska, znowu jesteśmy na Starosielcach. Tutaj nawet... Dobra, bo wiem, że w Starosielcach przechodzą te tory kolejowe, nie? Gdzie to jest? Tutaj, aż tak daleko. Przechodzą te tory kolejowe i tu jest taki jakby chodniczek nad tymi torami. Wydaje mi się, że tam po drugiej stronie jest ulica Szkolna, ale nie jestem pewien. O tak, bo ona tutaj chodzi jakby przechodzi przez te tory. No i gdzie tutaj by był? To jest ten taki chodniczek? Meksykańska, francuska, węgierska. No to pasuje, że z jakichś innych krajów. Bałtycka, rumuńska, mongolska, meksykańska, tak. I byliśmy na skrzyżowaniu meksykańskiej z litewską. Meksykańska i litewska. Tutaj i jakoś w tym miejscu. Za przystankiem. Gdzieś tu. I pięknie, 10 metrów i odznaczyliśmy drewniany dom. No i to jest już taka droga wyjazdowa, nie wiem, czy właśnie nie w tym kierunku, o którym wcześniej mówiłem. Mamy na Zabłudów 19, czyli na południe bardziej, czyli gdzieś tutaj, bo tak, przechodzi ta 19 przez Zabłudów, no. W sumie ta droga bardzo jakoś tak skręca na ten Zabłudów, mimo że to jest bardzo małe miasto. Nie wiem, dlaczego specjalnie tak pociągnęli. 13 kilometrów na ten Zabłudów, nie no, to na pewno będzie tutaj. I co w takim miejscu? Porzucona hulajnoga, nie ma ich chyba tak dużo w Białymstoku, przynajmniej nie zwróciłem uwagi. Gołębia też nie będzie. Herb może. Chwila, bo tam był autobus i czy będzie herb Białegostoku? Zgubiłem ten autobus coś. Jakoś nie mogę go znaleźć. Może potem zobaczę. Mamy Jana Chrzciciela i Stanisława Suchowolca. Tutaj jest Stanisława Suchowolca i to jest przy jakimś cmentarzu. Tutaj Jana Chrzciciela, więc gdzieś w tej okolicy byliśmy. Też ulica Zabłudowska, no bo wychodzi na Zabłudów. Nie wiem, no i idę w kierunku miasta, ale naprawdę w żadnym bingo miejskim, które na razie grałem, nie miałem tak często poczucia, że jestem w miejscu, które kojarzę z prawdziwości. Może dlatego, że niedawno byłem w tym Białymstoku i mam jeszcze taką świeżą pamięć do tej wycieczki. Mural może jakiś? No gołębia też nie będzie tak daleko tutaj, nie wiem. O, tutaj mamy jakiś autobus, czy na nim nie będzie? Wschód Ekspres. Kurczę, czy to jest miejski, czy to jest coś innego?
Nie, on chyba nie ma tutaj herbu Białegostoku. Może jakaś prywatna firma czy coś takiego? Dziwne. Chwila, i czy to jest park? To jest chyba park w ogóle. Tak, dobra, zdecydowanie park. Są ławeczki, ścieżki poprowadzone i tak dalej. Dobra, no to mamy park, wracamy do tego miejsca i był dom o numerze, nie wiem, albo jakiś przystanek tutaj obok. Chwila, tutaj taka uliczka też odchodzi. To było chyba to, że to jest obok przystanek. Ale boję się już tak, jak dużo mamy zaznaczonych rzeczy strzelać, więc się upewnię. Nie ma tu numeru 25 tam było. Czyli nie, troszeczkę bardziej tutaj. Albo to jest w ogóle odejście do tej masztowej. Nie, to chyba będzie to. Dobra, pięknie. I odznaczamy park, co znaczy, że jeszcze znajdziemy gołębia i wygrywamy. Myślę, że znalezienie gołębia nie będzie trudne, jeśli trafimy do centrum miasta. Ale tutaj chyba nie jesteśmy aż tak blisko centrum. Ulica Owsiana. O, i tam widzimy tę Bazylikę Świętego Rocha, którą w ogóle widać z połowy miejsc w Białymstoku, z tego co miałem wrażenie. Czy tutaj nie jest to taka dobra restauracja z burgerami, w której byłem? Nie, to chyba nie jest to. Nie pamiętam, jak się nazywa ta restauracja, ale bardzo dobre burgery tam było. Jakieś sztuka mięsa, coś w tym stylu. Tkaniny, administracja. No ale chwila, może jakaś restauracja po prostu tam była. Zapomniałem, że mamy w bingo restaurację. Diagnostyka, badania, kwiatowy zakątek, lewiatan. Nie, tutaj nic takiego nie ma. O, i mamy Jagiellonię. Tak, i właśnie o tym mówiłem. To jest chyba takie nowsze zdjęcie. No i o, nawet tutaj widać, nie? Że to graffiti jest naprawdę bardzo nowe. I też jakoś te graffiti, one są takie gustowne. To nie jest takie, że ktoś namazał, tylko naprawdę widać, że to jest takie zrobione jakby na taki styl, jakby to było spontaniczne. Jacyś kibice losowi namalowali, ale widać, że ktoś, kto naprawdę się na tym zna, namalował. No dobra, Antoniuk Antoniukowska. Taki jest kąt Sienkiewicza, Antoniuk, Antoniukowska. I byliśmy tutaj sklep Horten. Powiedzcie w ogóle, bo się zastanawiam nad tym, mi się wydaje, że sklep Horten jest tylko i wyłącznie na wschodzie. Dlatego, że jak mieszkałem w Toruniu, to w ogóle nie byłem świadomy tego, że istnieje taka sieć sklepów. No jak teraz mieszkam w Białej, to i podróżowałem po lubelskim i podlaskim, to co chwilę widzę te sklepy Horten. Antoniukowska i nie jest tutaj napisane. A nie, jest Owsiana, przecież wcześniej to widziałem. Antoniukowska, Owsiana i tu jest sklep, nie, tu jest Horten Antoniuk. To jest to? Tak, to będzie to. I odznaczamy Jagiellonię Białystok. Mamy zatem jeszcze pomnik albo gołębia do znalezienia. No i tego już nie kojarzę zupełnie. To jest jakieś blokowisko chyba dalej od centrum. Nie, nie byłem tutaj nigdy.
Czy to nie jest mural? Tak, dobra, bo najpierw myślałem, że jest zniszczona elewacja tak z oddali. To jest jakaś taka kura, ale w wersji, jak się nazywał ten taki reżyser, co robił filmy Cronenberg? Kronberg? Coś takiego. <laughs> To jest coś w tym stylu, nie wiem, dziwny pomysł na mural. No ale dobra, odznaczamy mural w takim razie, tylko znajdziemy jeszcze, gdzie jesteśmy. Ulica Częstochowska i Stefana Kisielewskiego. To jest jednak centrum. Okej, to podejrzewam, że to jest południowa część centrum, skoro ja tutaj kompletnie tego nie kojarzę, bo tutaj raczej nie chodziłem. Częstochowska. No to raczej nie musi być na Częstochowę, jak jest tak daleko. Kopernika, Marii Skłodowskiej-Curie. To jest Częstochowska. Okej. Ale chwila, ona się kończy. O dobra, tutaj. Jakoś tutaj byliśmy w tej okolicy. Na tym budynku był ten mural. Tak, tutaj odchodzimy w Tadeusza Mazowieckiego i pięknie. Odznaczamy w takim razie mural. No i jesteśmy na ulicy Grottgera. Też wygląda, jakbym to kojarzył. 11 Liceum imienia Rotmistrza Pileckiego. Tutaj wyjeżdżamy na fryzjerstwo kosmetyczne. Nie, dobra, jednak tego nie kojarzę zupełnie. Mickiewicza, znowu jesteśmy w tej dzielnicy Mickiewicza. Jakieś takie nowoczesne budynki tutaj są, taka ładna szkoła. No to skoro nowoczesne budynki, to by pasowało, że żabka tutaj jest. Ciekawe w ogóle, kiedy w Białymstoku zaczęły się pojawiać żabki i czy one tak jakby promieniowały od tego Poznania, gdzie się pierwsze pojawiły? Bo na przykład jak pierwszy raz przyjechałem do Białej jakieś 6-7 lat temu, to przyjechałem dokładnie w momencie, jak pierwszą żabkę otwierali, a w Toruniu wtedy już były od jakichś, nie wiem, 15 lat chyba. O, patrzcie, właśnie o ten kolor mi chodzi, nie? Że też są nie tylko właśnie tabliczki, ale różne jakieś takie elementy otoczenia tutaj. Dobra, tu jest jakieś duże rondo, Podleśna Mickiewicza. To chyba jest dobry moment, żeby to znaleźć właśnie. Sienkiewicza Mickiewicza. To wygląda, jakby to było to. Mickiewicza? Nie, nie. I tutaj są takie parki, generalnie rondo obok takich parków dużych. To jest może ten Plac Katyński? Tak, Podleśna, okej. Dobra, gdzieś tutaj zaczynaliśmy pewnie. No i co tutaj będzie? Pomnik. Pomnik może jakiś w parku. Czy to jest pomnik? To jest chyba pomnik, nie? Tak, to jest pomnik, a ewentualnie tam z tyłu jest pomnik. Dobra, na pewno mamy jakieś pomniki. Grottgera 10 i jesteśmy na skraju tego liceum, więc to będzie to. I pięknie. Odznaczamy pomnik i mamy bingo, dobra. Wyjątkowo szybkie bingo poszło, bo widzę, że nagrywania mam dopiero 31 minut, a zazwyczaj tak kończyłem przy, nie wiem, 50 albo przy nawet godzinie. Ale też się bardzo dobrze bawiłem przy Białymstoku. Fajnie jest jednak zgadywać te miejsca, które się kojarzy z prawdziwości. Dzięki wielkie za oglądanie. Jak się dla Was podobał film, to możecie zostawić suba. Zbliżamy się do 25 tysięcy, a chciałbym dobić 25 tysięcy przed swoimi 25 urodzinami, które mam za jakieś 2,5 tygodnia, coś takiego, więc może nam się uda. Piszcie też oczywiście propozycje do bingo ze swoich miast, nawet już z tych troszeczkę mniejszych niż wojewódzkie, bo za nie też się niedługo zabierzemy. Dzięki za oglądanie, cześć.